Hej, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CK3 RP. Dzisiaj, tak jak było mówione w poprzednim odcinku, ruszymy tutaj na podbój kolejnych ziem Estończyków, żebyśmy mieli bezpośrednie połączenie lądowe z naszymi tutaj ziemiami na północy. Jednak zanim to zrobimy, przydałoby się trochę uzbierać więcej złota w naszym skarbcu. Tak, cały czas mamy mało czempionów. A najlepszą rzeczą na uzbieranie, jaką możemy zrobić, żeby uzbierać to złoto, jest ruszenie na grabież. A tak się składa, że nasz najwyższy wódz Kodery jest właśnie grabieżcą, więc osobiście poprowadzi naszych ludzi na południe, żeby tutaj sąsiednie plemiona ograbić z ich bogactw. Tak, dajemy dowództwo naszemu władcy i ruszamy do Połągi. Tutaj naszych litewskich, a raczej żmudzińskich sąsiadów ograbimy, który jest grzesznikiem. Także ruszamy tutaj na grabież. A z racji tego, że nasz władca jest grabieżcą, to to grabienie pójdzie zdecydowanie, zdecydowanie szybciej. A tymczasem inspiracja została zrealizowana. Tutaj, mój panie, moja beneficjentka Daryna macha w moją stronę, szeroko się przy tym uśmiechając. Pracowałem wiele dni i nocy, aż moje dzieło w końcu zostało ukończone. Pokazuje mi przedmiot zawinięty w tkaninę, a kiedy go podnoszę, moje oczy robią się wielkie. Wyszukany zestaw regali w doskonałym kunszcie rzemieślniczym składa się on z berła wykonanego z mosiądzu i kawałków agatu. Płaszcza z lnu haftowanego nicią z jedwabiu i dużego naszyjnika z kaboszonowego agatu. Regalia dynastii Penikis. To jest cudowne. Tak, mamy też nasz pierwszy artefakt. Możemy go od razu założyć. Co on nam daje? Zwiększa nam miesięcznie prestiż, opinię małżonka i oraz opinię dynastii. Nasza dynastia jest obecnie bardzo niewielka. My jesteśmy głową dynastii. Mamy córkę, która poślubiła sojuszniczego władcę, naszego sąsiada, i ma z nim już czwórkę dzieci, z czego trzech synów, naszych wnuków. My też mamy już dwóch synów, więc potencjalna linia dziedziczenia jest zabezpieczona. A tymczasem możemy kontynuować tutaj plądrowanie tych terenów. Władca Żmudzi ma 1300 wojów prawie że, ale na razie nie stawia nam żadnego oporu. 10 ofiar. Myślę, że możemy tutaj przejść. 10 ludzi stracimy na tym, ale tu są całkiem, całkiem pokaźne łupy. 20 sztuk złota, to się na pewno przyda.
Gdzie możemy teraz przejść? Tutaj na terytorium Litwy trochę daleko. Myślę, że będziemy się trzymać bardziej tutaj brzegu. Tutaj nie ma żadnych łupów, chyba że tu już wszystko jest pograbione, bo też tak może być, że nie będzie tutaj zbytnio łupów. No i chyba tak jest. No to będziemy musieli przejść tutaj na te tereny. To będzie się wiązało z kolejnymi ofiarami, ale dzięki temu, że nasz władca jest grabieżcą, no to te wyniszczenie jest dużo mniejsze. Nie ponosimy takich strat, jakie byśmy mogli ponieść. A tymczasem władca Litwy prowadzi jakąś wojnę? Nie, to tylko pomniejsze hrabstwa tutaj ze sobą walczą. Ogień i krew. Osada Troki padła łupem moim najeźdźców. Mamy do dyspozycji rozległe połacie ziemi, a do wyboru wielu drżących poddanych lśniące skarby, których wódz Kerpicius nie zdołał przede mną ukryć. Żołnierze stoją w gotowości, czekając na mój rozkaz, aby nadać im kierunek. Przynieście mi obfite łupy. Wzięliśmy już wystarczająco dużo. Nie no, nasz władca jest grabieżcą, więc jak najbardziej będzie chciał jak najwięcej tych łupów zdobyć. Mamy też nowy atrybut. Uderz i uciekaj. Myślę, że skoro nasz władca jest grabieżcą, to jednak pójdziemy w stronę przeżycia za granicą, co zwiększy nam szybkość najazdu oraz pojemność zaopatrzenia. Więc musimy wziąć na początek to. Machin oblężniczych nie mamy, więc nam się to nie przyda. I poruszanie po morzu też się nam nie przyda, bo nasza kultura nie ma innowacji właśnie langshipów, która pozwala plądrować zamorskie tereny, jak to wikingowie mają w zwyczaju. Tu jeszcze stolicę Litwy ograbimy. Tu jakieś pomniejsze łupy będą. Czy chcemy wchodzić tutaj na terytorium Nowogrodu? Na pewno nie. A na terytorium Mińska 1500 żołnierzy. Czy byśmy się chcieli tu zapuszczać? Tu i tak jest wszystko ograbione, więc chyba nie ma co. Tutaj wódz Grodna ma potężną siłę militarną. Jest to w ogóle władca nordycki, więc musiał tutaj przypłynąć i podbić tutaj właśnie to Grodno, te tereny. Myślę, że w takim razie możemy się wrócić chyba. Ewentualnie zapuścić jeszcze tutaj dużo, dużo dalej, to się będzie z kolejnymi stratami wiązać. Więc nie, wrócimy na nasze tereny. Ponad 100 sztuk złota udało nam się na tej wyprawie łupiecznej zarobić. Długie domy też w naszej stolicy się wybudowały i myślę, że od razu damy do zlecenia obozy wojenne. Większa liczba wojowników oraz poborowych. To się na pewno przyda. Z tym, że no, czempionów dalej nie mamy. Nie mamy jeszcze zapełnionych ich limitu.
Czy nasz władca chciałby jeszcze gdzieś dalej ruszyć? No tutaj Prusowie są też ograbieni całkowicie, więc chyba nie ma co. Poczekamy, aż całkowicie nam się wojska uzupełnią, bo trochę strat jednak ponieśliśmy. W stanie oblężenia. Prawdziwym wrogiem każdego żołnierza jest poczucie bezpieczeństwa, twierdzi mój czempion Sarunas, zwracając szczególną uwagę. Stoimy obok siebie na murach mojego grodu, spoglądając w dół na żołnierzy przeprowadzających ćwiczenia. Moglibyśmy zastąpić bramę grodu deskami i stępić strzały w kołczanach żołnierzy, kontynuuje. Prowadź żołnierzy w szkoleniu szarży na gród i zobacz, jak sprawują się w akcji. Myślę, że jak najbardziej jest to dobry pomysł, a zwłaszcza ćwiczy dużo, chce się stać lepszym wojownikiem niż jest z wykształcenia, więc jak najbardziej się na to zgodzimy. W stanie oblężenia pierwsze uderzenie. Przede mną szczelnie zamknięta brama i mury wznoszące się wysoko ku niebu. Za murami widać cienie łuczników, a w powietrzu unosi się atmosfera prawdziwego podniecenia. W chwili ciszy przed bitwą zwracam się do swoich żołnierzy. Mój rozkaz rozbrzmiewa głośno i wyraźnie na całym polu. Możemy szturmować główną bramę albo przynieść drabiny. Myślę, że nasz władca, który jest odważny, od razu by rzucił się na szturmowanie głównej bramy. A tak przebiegło bardzo dobrze. Każdy krok na drodze. Schody rozbrzmiewają echem, gdy kolejna stępiona broń odbija się od środkowej kolumny. Po raz drugi w ciągu kilku minut przeklinam wąską spiralę, która blokuje nam możliwość wymachiwania bronią w stronę obrońców. Ciężki oddech żołnierzy wokół mnie jest ogłuszający, a z każdym odpartym atakiem rośnie ich rezygnacja i frustracja. Muszę przejąć kontrolę nad sytuacją. Za mną będę was chronił. Zyskujemy stres za to, że jesteśmy odważni. Właśnie chyba powinniśmy stracić trochę stresu, skoro właśnie jesteśmy odważni, więc na pewno byśmy tą opcję wybrali. No i tak też zrobimy. Trochę stresu jednak nałapiemy. Brawurowa bitwa. Robiąc ostatni krok na mur otaczający gród, oglądam scenerię. Wielu żołnierzy zostało strąconych przez łuczników na murach, ale nas to nie zniechęci. Jeden po drugim obezwładniamy obrońców i stajemy zwycięsko nad poległymi. Biorę głęboki wdech. Czas, abyśmy kontynuowali atak. Wygrywamy, ale nie możemy pozwolić sobie na błędy. Wszyscy za mną, łucznicy zająć pozycję oraz uderzać mocno, nie okazywać litości.
Czy nasz władca? Nie. Nasz władca na pewno by nie jest tyranem, więc wybierzemy opcję numer 1. Atak przebiega dość słabo niestety. Szturm na gród. Gród jest nasz. Saruna znajduje się wśród wiwatujących żołnierzy, gdy do niego podchodzę. Gratuluję im dobrze przeprowadzonej szarży. Spójrz na nich, mój panie. Zmiana tempa dobrze im zrobiła. Nawet ty wydajesz się być ożywiony, mimo iż twój gród został właśnie zdobyty przez napastników. Jesteśmy silni w defensywie. Zyskujemy ulepszoną obronę. No niestety ostatni atak nie poszedł tak dobrze, jakbyśmy chcieli i nie zyskaliśmy punktu w sztuce walki. Ale myślę, że dzięki temu, że nasz gród jest umocniony defensywnie, zapasy są zebrane, armia się uzupełniła, możemy zaatakować na naszego... A w ogóle Królestwo Estonii powstało. To już nie jest tylko księstwo, a już jest królestwo, więc zaatakujemy na króla Estonii, żeby podbić hrabstwo Sarem. Saremy, tak, wodzostwo Saremy będzie przez nas podbite. Wypowiadamy wojnę. Myślę, że pierwsze co zrobimy, to udamy się na stolicę wroga jednak. Tutaj już ma sojusznika, wodza Estonii. Tak, czyli mamy obecnie wodzostwo Estonii i królestwo Estonii. Czy walka z Estończykami nadal trwa. Sojusznik wroga dołączył. My też możemy wezwać swoich sojuszników. Dzięki naszej żonie zyskaliśmy trochę doświadczenia w sztuce walki. I nasza żona jest w ciąży. Mają sporo wojsk. Sporo wojsk mają jednak. Może tego naszego sojusznika, wodza Narwajta. Nasza córka jest w końcu jego żoną. Myślę, że dla bezpieczeństwa wezwiemy go i razem, ramię w ramię, staniemy do walki z naszym wspólnym wrogiem. Oczywiście dołączył do nas. My tymczasem kontynuujemy oblężenie. Wróg także przyszedł na naszą stolicę, która jest jednak silniej chroniona. Ma poziom fortyfikacji 3, gdzie jego stolica ma tylko drugi poziom, więc powinniśmy szybko to zdobyć i ruszyć na odsiecz naszej stolicy.
Gotowość do działania. Niektórzy z moich radnych uważają, że stanowiska należy się im wyłącznie... Niektórzy z moich radnych uważają, że stanowisko należy się im wyłącznie z uwagi na ich pochodzenie lub wpływy, jednakże się mylą. Oczekuję od nich efektów, a jednak często jestem rozczarowany. Pod koniec dnia Predysława wysłuchuje moich narzekań. W tym nagle wchodzi mi w słowo. Pozwól, mój mężu, że się tym zajmę. Kilka lekcji mogłoby wyostrzyć ich umysły. Możemy wesprzeć naszą mistrzynię szpiegów albo naszego kapłana nadwornego. I myślę, że tak zrobimy. Poprawimy z nim relacje i też dzięki temu szybciej powinien nawrócić to nasze wodzostwo. Więc myślę, że to jest dobra opcja. Niech nasza żona mu pomoże. Nasz sojusznik też tutaj oblega. Tutaj najeźdźcy, prawdopodobnie wikingowie. A nie, to nasz wasal, podczas kiedy my walczymy z Estonią, najechał i plądruje tych Estończyków. Czyli taki dość duży sojusz nas, czyli Łatgalów, powstał przeciwko sojuszowi Estończyków. Twierdza zdobyta. Pojmaliśmy jakiegoś cennego jeńca. To jest... Kto to jest? To jest żona króla? Nie, to jest jego córka, więc myślę, że możemy córkę sprzedać. I ruszamy na obronę naszej stolicy. Wódz Estonii jest też zadłużony? Nie jest zadłużony, więc prawdopodobnie jego sojusznik jest zadłużony, tak, i dlatego tu jest ten debuff. Bitwa pod Piłyniem. Nasze wojska jednak mają gigantyczną przewagę. I nasz władca też jest zdecydowanie lepszym dowódcą niż wrogi generał. Niestety jeden z naszych rycerzy został zabity. I urodziła nam się córka Kordula. Więc naszej dworzance możemy znaleźć kolejnego męża. Bo cały czas zmagamy się z niedostatkiem wojowników. 10 w walce może być. Wyślemy. I jeszcze najechali nas wikingowie. Jarl Stein z Gotlandii nas najechał. Więc po wygraniu tej bitwy ruszymy pozbyć się tych najeźdźców.
Tak, zgadzam się na propozycję małżeństwa. Nasza wiara jest powszechnie znana. Mamy kolejny poziom oddania. Jesteśmy oddanym sługą. Bitwa pod Wanemane wygrana. Miażdżące straty przeciwnika. Ruszamy teraz obronić twierdzę w Grobiniu. Udało nam się. Znowu przewaga po naszej stronie. I chyba cała armia wikingów została wyrżnięta. Tak, tylko sześciu ludzi ocalało z tej bitwy. Pewnie na ostatkach swoich łodzi uciekają na Gotlandię. Powiedzieć, co tutaj zaszło. Piękne zwycięstwo naszej armii. Możemy teraz na Wargola przejść i zacząć go oblegać. Po zdobyciu tej twierdzy wojna powinna być już wygrana. Jeśli przeciwnik nie ściągnie najemników, to powinniśmy bez problemu wygrać tą wojnę. A nie ma na tyle pieniędzy, by tych najemników mieć. Tu czym czasem dochodzi do bitwy z wodzem Saremy. Tu kolejne bitwy się toczą na terytorium Estonii. A tymczasem mapa. A ten event już był chyba, tak? Tak. No, dziękujemy za zwrócenie uwagi. Bitwa znowu wygrana. Wszyscy wrogowie wyrżnięci. Tutaj przeciwnicy skupiają się na odbiciu stolicy swojej i chyba musimy tam jednak ruszyć. Nie możemy pozwolić, by odbili stolicę. Tracimy trochę prestiżu, ale to dlatego, że nasze oddziały zbrojnych są powołane. Mamy przewagę liczebną, lepszego dowódcę, więc nasza wygrana będzie znowu miażdżąca. Tymczasem wezwanie do wojny. Sojusznik z Mińska przeciwko królowi Rurykowi. Z nami ma sojusz jeszcze z jakimś pomniejszym wodzem tutaj. Oczywiście odpowiemy na to wezwanie, jednak pierwsze musimy dokończyć własną wojnę. Tak, kolejna bitwa wygrana. Jeden z naszych szlachciców został zabity. I tak, chyba możemy teraz ruszyć już na tego Urogola. Bo tracimy punkty, bo go nie kontrolujemy. I możemy też dać kolejny punkt w strategii. No i myślę, że zabierzemy właśnie to na plądrowanie.
Kolejnych sojuszników nie wzywamy, nie ma po co. I tak, kontynuujemy oblężenie tego. W razie potrzeby myślę, że teraz będziemy mogli podzielić armię. I żeby jedna oblegała, a druga broniła tutaj zdobytej stolicy wroga. Z dala od domu, przed moje oblicze zostaje przyprowadzona nieznajoma. Od tygodni czeka przed bramami twojej posiadłości, mój panie, informuje mnie strażnik. Kobieta kłania się nisko, ma na imię Batszewa. Wasza wysokość. Podróżowałam wzdłuż i wszerz, widziałem wiele rzeczy, jednak jestem już bardzo zmęczona tą wędrówką. Jeśli pozwolisz mi zostać, z radością podzielę się z tobą swoją wiedzą o świecie i będę twoim wierną służką. Rabinizm. Gość w dom, Dejwas w dom. Myślę, że jak najbardziej ją przyjmiemy, też się nawróci na naszą wiarę, więc nie mamy powodu się nie zgodzić. Tak, podzielimy tutaj armię. Nasz władca ruszy tutaj na odsiecz okupowanej stolicy. No i wojna, a raczej bitwa po raz kolejny wygrana. Tutaj nas atakują. Nasz władca myślę, że będzie mógł ruszyć, oblegać kolejne ziemie. Tutaj jednak powinniśmy się obronić. Nasi czempioni sobie radzą, zabijają wrogich czempionów. Nawet wrogiego wodza zabili. A tymczasem wojna i tak już jest wygrana, więc możemy wysunąć żądania. Tutaj nasz władca nie dowodzi, więc straty na pewno z tej bitwy byłyby dużo większe, tak. Wojna wygrana. Jesteśmy już coraz bliżej do połączenia naszych ziem na północy, a tymczasem nasz sojusznik walczy z Nowogrodem, który ma prawie 4,5 tysiąca wojsk. No na papierze siła jest wyrównana, jednak ich władca jest doskonałym po prostu wojownikiem, więc musimy bardzo uważać. Myślę, że jak najbardziej pomożemy sojusznikowi. Ruszymy oblegać Psków. Tu tymczasem kończymy umacnianie kontroli. Kiedy nasz marszałek umocni kontrolę nad tym terenem, wyślemy go tutaj. O, tutaj zakolonizowali w ogóle długie domy do budowy, więc bardzo dobrze. Gildia złodziei tutaj też funkcjonuje, będzie trzeba się z nią później rozprawić. Chociaż niestety na oblężenia raczej nie wygramy. Tutaj już nasz sojusznik ma dużą część kraju okupowaną.
No nie wygląda to za dobrze, zdecydowanie nie wygląda to za dobrze. Myślę, że zdobędziemy tą twierdzę w Pskowie i ruszymy połączyć swoje wojska z sojusznikiem. Nasz sojusznik tutaj ucieka, mam nadzieję, że go nie złapią. Niestety nasz sojusznik został złapany i tak, ich <laughs> wódz jest po prostu no, bogiem wojny, więc ciężko będzie to wygrać. Oj, bardzo ciężko. My tymczasem złapaliśmy jakiegoś szlachcica, którego będziemy mogli sprzedać za okup. Za 50 sztuk złota, jak najbardziej to zrobimy. W takim wypadku też myślę, że będziemy mogli tutaj i tutaj wybudować salę zebrań. Trochę prestiżu będzie brakować na kolejne budynki, ale to nic. Ale tu jest druga armia sojusznika, spróbujemy się z nią połączyć. No tutaj bitwa przegrana. Nasz sojusznik tutaj próbuje odbić tę ziemię, ale tu już nadciągają wojska Ruryka. Może byśmy się niepotrzebnie też nie wplątali w bitwę. Jakoś musimy się z sojusznikiem połączyć. Do stolicy zmierzam, też udamy się do stolicy. Bucefał, wierny ogier. Znowu możemy ulepszyć naszego konia bojowego. Może być jeszcze silniejszy. Myślę, że teraz chcielibyśmy, żeby był i silny, i szybki, więc myślę, że w to możemy zainwestować. Mamy teraz silnego i zwinnego konia bojowego, co zwiększa nam trochę waleczność. Tu niestety wojska jedne sojusznicy zostały rozgromione, tutaj walczą z jakimiś najeźdźcami. No nie wygląda to dobrze. Nasza armia nie jest samotnie stawić czoła przeważającym wojskom przeciwnika. Tymczasem nasz marszałek umocnił kontrolę, więc może umacniać nad tym hrabstwem. Możemy zostać rywalami z królem Melisem z Estonii lub rozwiązać jakoś dyplomatycznie tą sprawę, ale myślę, że tak, że zostaniemy rywalami. No, z Estończykami mamy na pieńku zdecydowanie. Więc tak, ta opcja numer 1 będzie najlepsza chyba. No, wojska przeciwnika ponoszą attrition, jednak cały czas mają zdecydowaną przewagę liczebną. Nasz sojusznik tutaj się samobójczo wbił w wojska przeciwnika. No i cała jego armia poszła No, cała jego armia poszła do piachu, nic jej nie zostało. Błędy naszego sojusznika były w tej wojnie naprawdę duże. My sami tu już nic nie zrobimy, także myślę, że nasz władca by wycofał swoje wojska. Nie jesteśmy w stanie tu nic podziałać, tym bardziej, że mają genialnego, genialnego dowódcę armii. Gdyby nasz sojusznik głupio nie stracił wszystkich wojsk, to myślę, że moglibyśmy jakoś jeszcze powalczyć, a tak to już nie ma żadnego sensu. Wycofamy swoje wojska i rozwiążemy armię. No ta wojna jest już niestety przegrana. Tymczasem nasz syn. Mroczna jaskinia. Jedno z dzieci na dworze. Hurmas, wiary ukonusko kultury estońskiej. Jak on się tutaj znalazł? A, bo nasza dworzanka jest właśnie wiary estońskiej. Dlatego. Jedno z dzieci na dworze Hurmas zabrało lalkę młodszego od siebie chłopca i wrzuciło ją do pobliskiej jaskini. Całe to zdarzenie widział mój syn. Wezwawszy strażników w domu, Saby nakazał, by Hurmas wszedł do jaskini. Hurmas przeraźliwie krzyczał przez dobre kilka minut, po czym wyłonił się z zabawką. Wygląda na to, że kiedy Surbe uzna coś za słuszne, nie spocznie, dopóki tego nie zrobi. I jest przez to uparty. Więc myślę, że jak najbardziej może zostać upartym dzieciakiem. Niestety porażka. Nowogród tutaj się powiększył, podbił część, kawałek Mińska. No jest to naprawdę potężny i niebezpieczny władca, który jakby nas zaatakował, z łatwością mógłby nas pokonać. Także spróbujemy może przekonać go do siebie, poprawić jakoś z nim opinie, które nie są obecnie najlepsze. Tak też zrobimy. Możemy wypuścić jeszcze córkę wodza Estonii, ale na razie tego nie zrobimy. Nie ma zresztą dostatecznie dużo złota, by za to zapłacić. Myślę, że nasz władca zorganizowałby polowanie. Tak, wcześniej wyprawiliśmy ucztę na cześć podbicia tutaj tych terenów, to teraz zorganizujemy jakieś duże polowanie na cześć przyłączenia kolejnych ziem do naszego państwa.
Polowanie strzał. Rogacz wpatruje się w moją stronę, kiedy ja, trzymając włócznię w dłoni, odmierzam dzielącą nas odległość. Moja konkubina Breksta kucnęła obok mnie, trzymając drugą włócznię. Zabiję to zwierzę i albo ona może zadać decydujący cios. No, nasz władca jest wojownikiem, także myślę, że sam chciałby zabić to zwierzę. Powrót z dziczy. Polowanie dobiega końca. Dosiadamy nasze konie i pozostawiamy za sobą równiny, podczas gdy służba przygotowuje martwą zwierzynę do podróży powrotnej. Pomimo trudności, z jakimi zmagaliśmy się w drodze powrotnej, polowanie można uznać za udane. Wracamy do domu wzmocnieni. No i tym pozytywnym akcentem, pozytywnie zakończonym polowaniem, myślę, że zakończymy również ten odcinek. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i komentarz. I do usłyszenia.